何で Jak podobało się na jam session? Bardzo nam się podobało. No, super, no świetnie super było, było świetne, no, Naprawdę, mega, A... mega. Dobra, Ala, jak podobało Ci się jam session? Byłaś takie śmieszne? No, po prostu było tak śmiesznie, tyle super ludzi. Ala piłaś coś? Nie. Na pewno? Na pewno, nie, po prostu było naprawdę, naprawdę fajnie. Okej, okay, a zamierzasz przyjść następnym razem? No oczywiście, że tak. Dlaczego? No, bo jest dużo naprawdę fajnych muzyków. <noise> którzy naprawdę świetnie grają i można się fajnie pobawić, porozmawiać ze znajomymi. <noise> Okej okay, Ala, powodzenia w powrocie do domu. <głos> Dziękujemy! <głos> nie, źle nie jest, fajna atmosfera, sporo zespołów rozkręca się. Jak się podoba? Tak, jak ci się podobało na dżemie? No cóż mogę powiedzieć, bardzo przyjazna atmosfera, ludzie bardzo mili. No, jest dobry klimat, nie? Muzyka gra, wszystko. Wszystko spokojnie.